Dzień dobry, witam bardzo serdecznie, nazywam się Klaun Dżonik i dzisiaj pokażę Wam, jak za pomocą dwóch baloników można zrobić pięknego balonika yy, motylka. Nie wiem, jak to robię, podpatrzcie, kupujcie baloniki, pompeczki, drodzy, drodzy rodzice, i róbcie to później swoim pociechom. Pompujemy i naokoło końcóweczkę, naokoło jedną dłoń plus jeszcze troszkę zostawiamy końcówkę. Zawiązujemy. Identycznie postępujemy z balonikiem number dwa. Idealnie. Lata praktyki medytacji. Końcówki związujemy razem. To jest najtrudniejsze z tego wszystkiego. O, łączymy. Łapiemy końcówkę na odległość dłoni i pół. Łapiemy, łączymy i skręcamy. Łapiemy balonik. Oto dwie końcóweczki skręcamy i tą część z tą częścią łączymy. O. I teraz pytanie, albo po ukosie kolory, albo po tej samej stronie. Inwencja po waszej stronie. Ja preferuję po ukosie. Zamieniamy. I teraz czółeczka robimy. Ściskamy i przeciągamy, przeciskamy powietrze do końcówki i naciągamy. Jest czółeczko? Jest. To samo analogicznie. O, jest drugie czółeczko. Ja jeszcze nadaję kształtu skrzydełko. O, też musimy wymodelować. w w w kropka a t z a k u k kropka p l. Klaun Dżonik zaprasza.